Zobaczmy.
Parę lat, jakby, no znacie się, znacie się.
Kto to jest Majszy?
Zaraz, zaraz pogadamy o tym. Każdy
I tą niesłowną kurwę jeszcze tu wzięli? <laughs> Nie no, co to jest za gówno? Co to jest za gówno? Dobrze, że mu ryj zamazali, kurwa, bo wstyd go pokazać w ogóle. Ja pierdolę, co to jest?
Dobra, teraz to mówię oficjalnie, Shelly oficjalnie to mówię teraz. Jest to Shelly oficjalna informacja. Włodar ma liścia. Nagrasz sobie, kurwa, się wjeżdża, jak wjedziesz na oddział intensywnej terapii, kurwa. Wiesz, zbliża się P G A, zbliżają się jakby, zbliżają się eventy, żeby za chwilę nie było, ała, moje dziąsło, kurwa, jedynka mi wypadła, yy, nie mogę oddychać, żeby nie było. I jeszcze masz, kurwa, zakaz, zakaz wjazdu do, yy, do Wrocławia i do Poznania też. No, skończyło się. Tak, tak, potem jest ja nie chciałem, przejęzyczenie, y, chodziło mi o coś innego, y, ja przepraszam, czy mogę się wykupić, też takie, też takie się pojawiają propozycje potem. Ja wam to tylko pokażę, bo Włodar jest taki, kurwa, wiecie, FIFA Rafa, bo sobie, bo sobie trochę sterydów nakupił, a patrzcie tu, jak parę lat temu, jak parę lat temu w dziąsło dostał.
Co jest, kurwa? Co zrobiłeś? Kasuj to z internetu. Masz, masz to skasować, czaisz?
Dobra, skasuję.
Czy ty myślisz, że z dzieckiem masz do czynienia?
Czaję. Nie.
No.
No, to się ogarnij i wypierdalaj stąd.
No i okej.
Lu- ludzie chcą zjeść.
No. Więc teraz jest kurwa taki, że od kurwa wyzywa, a jak mu zrobili się wjeżdża pod McDonaldem, to już kurwa nie było takie hi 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 he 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 he.